Platforma e-learningowa ma podstawowe funkcje portalu społecznościowego. Zaprezentuję i wyjaśnię znaczenie najważniejszych funkcji. Przechodzimy kolejno do opcji ustawienia mojego profilu i modyfikuj profil. Ukazuje nam się 5 zakładek. Adres e-mail ma 3 stopnie prywatności. Niewidoczny dla innych, widoczny dla użytkowników, którzy wykonywali te same zadania, czyli m.in. klasa nasza i równoległa, oraz widoczny dla wszystkich zarejestrowanych. Format to sposób wyświetlania naszego adresu. Może widnieć jako hiperłącze odsyłające nas do skrzynki mailowej i zwykły tekst. Tryb edycji tekstu zalecam pozostawić jako domyślny HTML, ponieważ mamy wtedy łatwiejszy dostęp do edycji wizualnej tekstu, pogrubień kursyw itd. W formacie www natomiast będziemy musieli dodawać te tagi samemu. Możemy także dodać kilka słów o sobie. Zdjęcia wysokiej rozdzielczości zapisywane w formatach kompresji bezstratnej mogą znacznie przekroczyć dopuszczalne 3 MB miejsca. Takie zaleca się zapisać w formacie JPG. Najlepiej ustawić mały awatar, który nie powinien sprawiać problemów. Do zdjęcia możemy załączyć opis. Dalej możemy dodać nasze zainteresowania oraz dane kontaktowe, to jest identyfikator Skype, stronę internetową, telefon, adres i tym podobne. Jako ostatnia widnieje obowiązkowa opcja dodania klasy. Po ustawieniu pożądanych danych pamiętamy o zapisaniu zmian, klikając Zmień profil, inaczej utracimy edycję. Dodam, że istnieje też bardzo użyteczna funkcja. W zakładce Zobacz profil widnieją kursy, do których przystąpiliśmy. Można w ten sposób sprawdzić, czy nie mamy żadnych zaległych sprawdzianów do napisania.